O, ale fito, zobaczmy jak poradzi sobie.
No, teraz popatrzmy na niedźwiedzia.
Dobra, to śpiewamy. Mały niedźwiedź mocno śpi.
Zamknij pizdę.
<laughs> Mały niedźwiedź mocno śpi. My się go boimy, na palcach chodzimy. Kurwa, nie wiem co dalej.
No ryj, kurwa!
We have two laps of fuel remaining.
Janosik, wyjeżdżamy?
A ja już wyjechałem, no.
Kurwa, to ja też jadę.
Zrobię jeszcze jedno, chuj, zobaczymy co będzie.
No też bym pojechał.
<laughs> To wyjeżdżaj z bandy.
Wiesz?
Muszę wyskoczyć z bandy.
Z bandą na plecach.
Nowak, wypierdalaj. No wypierdzielaj! No co za gość!
No to reporcik.
Na automacie, bachem będę jechał na manualu.
Tak, poprawił się.
<laughs> Nie. Nie.
Nie ma, nie ma formującego.
E, nie ma.
A już startujecie?
A, startujemy.
Kuźwa, ja mam czekajkę. No to powodzenia, chłopaki. Jedźcie sobie. <laughs>
No Nowak!
U.
O, jadę.
Virtual safety car deployed.
Kurwa, już mam rozjebany spoiler.
Slow down and maintain a positive delta. Virtual safety car is deployed.
Nowak mi przed mordą zaham- zahamował.
Janosik tam chyba albo o ciebie się odbił ten McLaren, albo... Albo ty go, albo ty go żeś kurde tam pyknął.
Czemu człowiek ci bo zajedzie?
A co robisz ci Boże?
Nie wiem, jebnął mi ktoś, bo miałem, czułem, że mi ktoś przyjebał, wiesz?
No właśnie.
A co robisz ci Boża?
Jedzie.
No jedzie.
<laughs> A może on jeździ, a nie komentuje?
No.
Tak, Mercedesem jedzie.
No tak. No jedzie za tobą przecież.
A może on jeździ, a nie komentuje? X D.
Nie, on w F jeden jeździ z tym, z Palusem.
V S C ending, we're going green.
No.
Maintain positive delta until the green flags.
No ale no tutaj mnie blokują, to co ja mogę. O Jezu, Xavi i Nowak. Matko Boska. Przecież to jest...
No co robi? Co te debile robią?
Ej, sorry, p- s- s- sorka Janosik, sorka. Kurde.
No ja do boksu jadę, kurwa. <laughs> Mać.
Ja tu się nie wiedziałem, jak zachować i tak kurde trochę pojechałem tak za bardzo. Ech.
O, poszłem. Dobra, po robocie.
Okay, the safety car is out. The safety car is out.
Kurwa, dopiero zjechałem do boksu.
We need to form up at a reduced pace. Keep a close eye on that delta time. Make sure to keep it positive. Check your
Ja dopiero wyjechałem.
Teraz, teraz pytanie, czy zjeżdżać, czy nie?
O S D for a new strategy option.
Na razie, panowie.
Po te hard, czy po hard zjeżdżać, czy zostać do softów? Hmm.
Copy.
Nie, zostaję do softów, pierdzielę. No to... Nie no.
Okay, the safety car is coming in this lap.
Dobra.
We'll be patient
Taktyka is deployed.
Maniana się robi.
field in sector three. Make sure to respect the delta until the safety car is in the pit lane.
Dobrze, teraz dzieciaczki proszę w szeregu, to dokładnie, bardzo ładnie.
We, bo mi opony ostygną. <laughs>
siedemnaście jeszcze według tabelki chyba.
Rozbił się, kurwa, a co się stało?
Dobra, jadę teraz.
Co ty, Paweł, robisz? Czemu on zwalnia?
Okay, clear.
Polecieli dwóch. Szymix i Matieser polecieli.
Nie.
Nie, wygrywam se ten wyścig.
He, nawet nie musiałem ich przetrzymywać.
No i kozacko, teraz mnie możesz przepuścić, a trzymać z tyłu Aladynka.
Jeśli Boże, a Alfa się...
Jedź prawo.
Wiem, chciałem po prostu się trochę podciągnąć.
D R S has been enabled. D R S is now enabled.
Jedź prawo. Nie, bo ja kurde ich nie, nie będę długo trzymał. Bo, za, bo zaraz mnie wezmą.
<laughs> A jak on nie może więcej tempa wycisnąć już?
No to chuj, biorę, biorą mnie. Hm.
To blokuj ich dłużej.
Bartosz?
Fascynujące.
Okay, focus. We need to stay on focus.
Dobra, jedź prawą, ja tak... Ja tutaj odpuszczę.
Be aware the car behind has...
Zajebiście, Alfa, zajebiście.
Sofciki i do końca, teraz kurde nadrabiać już będzie trzeba dużo. Ach. Co to za Mercedes przede mną coś przywozi, nie? Kijowo, to, kijowo jednak zrobiłem, że, zjecha, że nie zjechałem na safety carze, no ale...
That was our last stop. No more scheduled pit stops.
Kurwa, drugi wyścig, drugi raz Alfa, jeszcze mnie tam zblokował, proszę się wpierdalałem w eski, kurwa. Lepszy wyjście.
That was the fastest lap of the race. Keep this up.
Pojebany gość.
Niedźwiedź teraz w transie, on się nie odezwie, zobaczysz. Mówiłem?
Brawo.
Dzięki, dzięki.
Jak tam Pele?
P jedenaście, kurde. Ale cieszę się, że kurde jeżdżę coraz mniej, kurde, bez kar. <laughs> Chociaż coś się nauczyłem.